Alohomora! Alohomora! A! Depulso! Depulso! Alohomora! Alohomora! Rictusempra! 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 Depulso! Rictusempra! Alohomora! Depulso! Depulso! Carpe retractum! Alohomora! Lumos! Alohomora! Spongium! A! Carpe retractum! O! Carpe retractum! Carpe retractum! Ho! A! Depulso! Carpe retractum! Carpe retractum! Carpe retractum! Rictusempra! Rictusempra! Depulso! O! A! O! Carpe retractum!
Gratulacje, Ron. I znalazłeś wszystkie dziesięć tarcz. Co oznacza, że możesz wejść do komnaty fasolek.
Jeju! To jest komnata fasolek!
Zgadza się, Ron. Zbierz ich tyle, ile się da, nim minie wyznaczony czas.
Depulso!
Spongifus! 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 A! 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 To było niesamowite! Eee, gdzie jesteśmy?
Tymi drzwiami dotrzemy do komnat zadań, które już ukończyliśmy.
Możesz jeszcze raz przystąpić do zadania Carpe Retractum, jeśli chcesz, Ron.
Możemy też iść pomyszkować. Prowadź, Ron.
Patrzcie, chyba trafiliśmy do bocznej komnaty.
Słyszałam o tym pomieszczeniu. Za portretami są skróty do poszczególnych pięter.
Ciekawe, jak można zdobyć hasła.
Harry Potter! Właśnie ciebie szukałem.
Cześć, Fred. A gdzie George?
Na górze pilnuję sklepiku. Wcześniejszy prezent gwiazdkowy, Harry. Mapa Huncwotów. Pomoże ci w poruszaniu się po Hogwarcie.
Rety! Dzięki, Fred!
Żeby wyświetlić mapę, naciśnij w dowolnym momencie klawisz Tab. Dalej, chodź ze mną na górę. Zaprowadzę cię do sklepu.
Alohomora.
Zawsze w centrum uwagi, nie? Potter! Tym razem Sirius Black chce cię dopaść.
Depulso! Depulso!
Mam dużo rzeczy na głowie. Lepiej chodź Freda i George'a.
Depulso!
Ej, Harry, chodź tu! Kolekcjonujesz karty. Mam jedną, bardzo rzadką.
W porządku.
Jesteś naszym najlepszym klientem.
Alohomora.
Ślizgoni zdobędą w tym roku Puchar Hogwartu. Gryffindor nie ma cienia szans.
Idzie ta cała Hermiona Granger. Cieszę się, że nie jest ślizgonką.
Profesor McGonagall, profesor Dumbledore.
Cieszę się, że czujesz się lepiej, Harry.
Dziękuję, profesorze.
Pewnie już wiesz. Dementorzy z Azkabanu przybyli do Hogwartu na polecenie Ministerstwa Magii.
Założę się, że Sirius Black będzie trzymał się z dala od Hogwartu i dementorów.
Ruszcie się! George już czeka w sklepie. Za mną!
Alohomora. Depulso.
Jeśli chcemy wiedzieć, co kryje się za tym portretem,
Alohomora. Mam nadzieję, że Fred jeszcze na nas czeka. Lepiej chodźmy od razu do sklepu. Depulso! Alohomora. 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 Alohomora.
Hej, Harry! Chodź tu!
Depulso!
Hej, Potter! Chcesz może kupić kartę kolekcjonerską?
W porządku.
Ciesz się tą kartą.
Depulso! Depulso! Depulso!
Hmm, myślę, że będziemy musieli kupić Harry'ego trochę, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Spongi... Eee, eee. Alohomora. Ach. Fortuna Major. Depulso!
E, do zobaczenia później. Właśnie sobie przypomniałam, że muszę o czymś powiedzieć profesor McGonagall.
Ciekawe, o co chodzi.
Witaj, Harry. Witaj w naszym sklepie.
Wow! Patrzcie na te rzeczy!
Po prostu podejdź do przedmiotu, który cię interesuje.
Powiemy ci, co jest i co ile kosztuje.
O, to jest klasyczna karta kolekcjonerska.
Świetnie, umowa stoi.
Hmm,
Naprawdę nie powinniśmy sprzedawać tego tak tanio. To znakomita karta.
Jasne, kupuję to.
Wpadaj kiedy chcesz, Harry.
O nie, Irytek!
Biedactwa, Pękala i Mądrala. Ha, nie znają haseł i nie mogą korzystać ze skrótów w portretach. O, patrzcie tu, mam hasła, są tu.
Jazda, Ron, możemy zdobyć tę kartkę.
Racja! Zaczarujmy go i pokażmy mu, gdzie jego miejsce!
Rictusempra!
Gdzie?
Rictusempra!
Nie jest dobrze.
Rictusempra!
Pękala i Mądrala, jeszcze się spotkamy.
Znamy hasła!
Dalej, wypróbujmy je.
Będą działać tylko na portretach z numerem piętra na górze?
Tak myślę, a tym powinniśmy wrócić do bocznej komnaty. Gwiazdeczka.
Zaraz się zaczną zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami.
W tym roku będzie nas uczył Hagrid.
Eee, czy któreś z was wie, którędy mamy iść?
Myślę, że zajęcia odbędą się na padoku.
Idziecie na zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami? Ja też!
To świetnie, Neville. Pójdziemy razem.
Chodźcie za mną.
Ta lekcja jest przy wybiegu. Tędy!
Eee. Depulso! Depulso! Eee. Ach. Eee. Ach. Ach.
Harry, podejdź tu!
Lepiej chodźmy za Nevillem. Nie chcę spóźnić się na lekcję.
Zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami są za tą bramą.
Eee, to jakiś wysyp chochlików.
Gdy już skończycie ganiać chochliki, możecie iść tędy na lekcję opieki nad magicznymi stworzeniami.
Decyzja należy do ciebie, Harry. Możemy się trochę rozejrzeć lub iść za Nevillem na lekcję.
A, co to ma być?
Mam nadzieję, że Hagrid nie będzie chciał, byśmy tego dotykali. Ohydny stwór.
Witam na zajęciach z opieki nad magicznymi stworzeniami. Będę was uczył w tym semestrze. Chciałbym przedstawić wam hardodzioba. To hipogryf. Dziś nauczycie się go dosiadać. Ty pierwszy, Harry. Podejdź do hardodzioba, ukłoń się i czekaj.
Nie ukłonię się przed tą wstrętną bestią.
Witaj, hardodziobie, dobry hipogryf.
Musisz przelecieć przez tyle pierścieni, by pobić rekord zapisany na liczniku. Gdy będziesz gotów, po prostu naciśnij prawy przycisk myszy, by dziobek wzbił się w powietrze.
Udało się! Dobry hipogryf. O tak! O tak! Karta kolekcjonerska!
To było naprawdę coś, Harry. Wróć na wybieg, kiedy tylko zechcesz. Mam tu pięć różnych tras. Możesz na nich wygrać pięć fajowskich kart kolekcjonerskich.
Założę się, że tak naprawdę jesteś łagodny jak baranek. Co, bestio? Umieram! Patrzcie! Potwór mnie zabił!
Nie umierasz!
Myślicie, że się wyliżę?
No jasne, pani Pomfrey potrafi w sekundę wyleczyć każdą ranę.
Na pewno Malfoy będzie chciał to jakoś wykorzystać.
Harry bardzo przejął się kłopotem Hagrida. Wiedząc, że Malfoy tylko udaje kontuzję, martwił się też losem Hardodzioba.
A gdzie poszła Hermiona? Zaraz zaczną się zajęcia z transmutacji.
Mm, gotowi na lekcję?
Wszystko w porządku? Co się stało?
Jestem po prostu trochę zmęczona.
Chodźmy na pierwsze piętro, bo spóźnimy się na transmutację.
Możemy pójść skrótem przez portret.
Albo pójść naokoło schodami. Prowadź, Harry!
Dobra, pierwsze piętro, klasa transmutacji.